W dzisiejszym odcinku unboxingów mamy dla Was Bobota Win trzydzieści sześćdziesiąt, czyli najnowszego robota myjącego okna od firmy Bobot, którego dostaliśmy do testów. To jest kolejny robot tej firmy, który mamy okazję testować, więc sobie go porównamy z Win trzydzieści jeden osiemdziesiąt, a w tym filmie pokażemy Wam, co skrywa się w pudełku. Zacznijmy od tyłu opakowania, gdzie jest jeden napis, który zwrócił moją uwagę. Tutaj mamy napisane Xiaomi Youpin Cooperated, czyli jest to pierwszy robot myjący okna powiązany z Xiaomi. W samej recenzji zobaczymy jak bardzo, a teraz go rozpakujmy. Na samej górze mamy szmatki do mycia. Wow. osiem, więc nie żałują. Bardzo porządna instrukcja. Po angielsku i po rosyjsku. Bobot Win trzydzieści sześćdziesiąt. W porównaniu do Win trzydzieści jeden osiemdziesiąt, z którym miałem do czynienia, no to tamten jest czarny, ten jest biały. Ale jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to wygląda prawie identycznie. Wydaje mi się, że jest trochę ładniejszy, ten kolor mu bardziej pasuje. Tutaj widzicie linę zabezpieczającą. Tą linę mocujemy um, na przykład przy karniszu albo gdziekolwiek, jeżeli chcemy puścić robota samego jeżdżącego po oknach po stronie zewnętrznej. Dzięki temu, jeżeli na przykład coś się stanie i robot się odczepi, to nie zleci na ziemię i nie zrobi nikomu krzywdy. A z tej strony mamy e, źródło zasilania. Kieliszek? Nie. Dozownik. Nie mam najmniejszego pojęcia po co. Ale mamy. Kabel od zasilania. Krótszy niż zwykle. Tu go mamy trochę więcej. I pilot. Identyczny jak, jak przy Bobocie Win trzydzieści jeden osiemdziesiąt, czyli tak naprawdę jedyne zaskoczenie dzisiaj dla mnie to ten dozownik, który nam tutaj dali. Może będzie w instrukcji wyjaśnienie po co. Więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie zapraszam Was do naszych pozostałych unboxingów, jeżeli lubicie patrzeć na to, jak rozpakowujemy te sprzęty. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, lajkowania naszych filmów i do usłyszenia.